Prawidłowe powiadamianie służb pomocniczych. Smoku, co się stało? Przybiegłem tak szybko, jak tylko się dało.
Stało się coś strasznego. To znowu przez to kichanie. Wystraszyłem kota, tak że aż uciekł na drzewo. Teraz nie może zejść.
Nie martw się, Smoku, zaraz coś zaradzimy. Poprośmy o pomoc straż pożarną. Halo, dzień dobry. Z tej strony Florian Wodnicki. W Parku Słonecznym kotek wszedł za wysoko na drzewo i nie potrafi zejść. Czy ktoś mógłby mi pomóc? Dobrze, bardzo dziękuję.
I co? I co? Wszystko będzie dobrze?
Będzie, sam zobaczysz. Przejdźmy w bezpieczniejsze miejsce, żeby nie przeszkadzać strażakom i nie utrudniać akcji.
Racja. Im sprawniej przebiegnie akcja, tym lepiej dla nas wszystkich.
Kociak cały i zdrowy. Lekcja na dziś, Smoku. Nieważne, czy kot na drzewie, pożar, czy inne zagrożenie, zawiadamiając straż pożarną...
Ja powiem, w przypadku zagrożenia najpierw powinniśmy oddalić się w bezpieczne miejsce. Następnie koniecznie dzwonimy na numer sto dwanaście. Niektórzy nie dzwonią, bo myślą, że ktoś inny to zrobił. Poważny błąd. Opowiadamy dyspozytorowi, co się wydarzyło i podajemy jak najdokładniejszy adres. Słuchamy przy tym uważnie poleceń i odpowiadamy na każde dodatkowe pytanie. Nie rozłączamy się, dopóki nie otrzymamy jasnego sygnału, że możemy.
Dodam jeszcze, że gdy przyjedzie straż pożarna, stajemy na uboczu w bezpiecznym miejscu i nie przeszkadzamy.
Jeden telefon czasami może uratować czyjeś życie i zdrowie. Najważniejsze to nie uciekać na... na... Uff, na drzewo.